Świąteczne bajki Merixstudio. A ja wolę moją mamę.
Nad czym tak dumasz, skarbie?
Nad wypracowaniem, które muszę napisać. Mój idol. Nie jestem pewna, o kim mam pisać.
Jola zastukała paluszkami o blat stołu.
Taki ogromny wybór?
No.
Zawsze możesz rzucić kostką. Idę się przebrać, a potem wyjdę pobiegać. Wrócę za godzinę.
Dobrze, mamo.
Dziewczynka spojrzała przelotnie przez okno i pomyślała, że mama to raczej mogłaby iść na narty, a nie biegać. Cała okolica pokryta była świeżym, białym puchem. Jola poszła do swojego pokoju i usiadła przy biurku. Wodziła wzrokiem po tapecie w fantazyjne wzorki, zastanawiając się, o kim powinna napisać. Z zadumy wyrwało ją ciche trzaśnięcie drzwi wejściowych. To mama wyszła pobiegać.
A może napiszę o mamie właśnie?
Zagadnęła maskotki siedzące na kanapie.
Przecież codziennie ratuję kogoś w pracy.
Maskotki milcząco potwierdziły, że to interesujący pomysł. Jola obróciła się na krześle i chwyciła długopis.
Mój idol. Moją idolką jest moja mama. Ona świetnie zna się na komputerach i nie tylko. Zawsze ją wołają, gdy komuś coś nie działa. Ostatnio zawołali ją podczas onbar... An, szkolenia dla nowych pracowników. Projektor podczas prezentacji nagle wyświetlił napis, że trzeba mu nowych lamp. Mama je wymieniła i nowi pracownicy mogli się szkolić dalej. Gdyby nie ona, musieliby cały czas oglądać komunikat o lampach. Mama też pomaga, gdy komuś szumi komputer albo gdy mocno się grzeje. Wie, jak to zrobić, żeby komputer pracował cicho i nie grzał się jak piec. Pomaga także, gdy ktoś nie umie sobie zainstalować programów. Choć to trochę dziwne. Instalowanie jest przecież proste. Chyba że program wyświetla się nie po polsku. Wtedy jest trudniej. Ale nie dla mojej mamy. Mama także przygotowuje komputery dla nowych pracowników. Robi tak, żeby nie musieli niczego instalować i wszystko działało. Skoro nie potrafią sobie instalować programów, to może lepiej, że ona to za nich robi. Są dni, gdy mama pracuje jak na infolinii. Ludzie do niej dzwonią, proszą o pomoc. Mama mówi, że najczęściej dzwonią z zablokowanymi kon- ko- kontami. Skoro nie mogą zapamiętać hasła, to chyba mogliby je sobie zapisywać. Moja mama także czyści komputery, gdy pracownicy chcą je wykupić. I mam na myśli twarde dyski, a nie klawiaturę czy ekran.
Choć pewnie te też przeciera, gdy są strasznie zakurzone, że strach dotknąć, jak wtedy powtarza.
W tle cicho trzasnęły drzwi. Mama wróciła z przebieżki. Jola krytycznie spojrzała na kartkę i odłożyła długopis.
Jutro dokończę. I tak mam je oddać za kilka dni.
Powiedziała maskotkom, które przytaknęły milcząco. Następnego dnia Jola zastanawiała się, czy jednak nie zacząć pisać wypracowania od nowa. Jej koleżanki pisały o piosenkarkach, aktorkach lub youtuberkach. Pomysł pisania o mamie nagle zaczął się jej wydawać trochę dziecinny. Podzieliła się swoimi rozterkami z maskotkami.
Nie chcę wyjść na dzidzie, ale z drugiej strony mama robi naprawdę ciekawe rzeczy. I chciałabym umieć tyle, co ona. Przecież jak cokolwiek przestawię w telefonie czy tablecie, to od razu mi to naprawi. Sami wiecie.
Maskotki przytaknęły milcząco.
Co mówisz, Lemi? Że przecież piosenkarki czy aktorki też mogą być mamami? I jakby ich córka je opisywała, to nie byłoby to dziecinne? Tak, masz rację. Pisanie o mamie nie jest dziecinne, skoro robi coś ważnego i inni ją podziwiają.
Jola z energią usiadła przy biurku i wyciągnęła brudnopis.
Jakiś czas temu mama musiała zostawać dłużej w pracy, ponieważ jej firma przeprowadzała się do nowego biura. I w tym nowym biurze trzeba było tak wszystko przygotować, żeby były gniazdka i był internet. Bo bez internetu to nikt nie umiał mamy pracować. I ona wraz z kolegami decydowała, gdzie i ile jakich gniazdek będzie. A potem to wszystko podłączali. Strasznie długo to trwało i było mi smutno, że tak rzadko ją widzę. Ale gdy wreszcie się wszystko udało, mama była bardzo zadowolona. Gdyby nie ona, nie byłoby internetu w nowym biurze, ani żadnej kamery w salkach konfe, kon, konre, do spotkań. Moja mama to prawdziwa bohaterka, nie zostawia nikogo bez pomocy. Pewnie dlatego często wraca zmęczona do domu. Jest mi wtedy trochę smutno, bo chciałabym, żeby się ze mną pobawiła. Ale rozumiem, że jak się codziennie pomaga wielu osobom, to też kiedyś trzeba wypocząć. Dlatego nie obrażam się i nie marudzę, a przynajmniej się staram. Jak dorosnę, chciałabym być taka mądra jak ona i tak dobrze znać się na komputerach. Choć mama czasem mówi, że niektórzy panowie nie wierzą, że ona jest taka dobra i że czasem sobie z niej żartują. Mama się wtedy denerwuje i mówi im, że wiedza o komputerach nie jest przypisana tylko panom. Ale według mnie to jacyś dziwacy, którymi nie powinna się przejmować.
W ogóle moja mama to czarodziejka. Często powtarza, że komputery nagle zaczynają dobrze działać w jej obecności. Oczywiście ci, którzy do niej przychodzą, są wtedy mocno zakłopotani, ale mama powtarza im, żeby się nie przejmowali, że to normalne. Złośliwość rzeczy martwych, tak mówi. Ale to nie tak. Ona jest czarodziejką. Sama jej obecność już dobrze wpływa na komputery i dlatego zaczynają nagle dobrze działać. A kim jest moja mama? Jest specjalistką wsparcia I T i bez niej jej firma nie mogłaby działać.
Jolę obudził zapach pieczonego ciasta. Jej mama, poza tym, że świetnie znała się na komputerach, była prawdziwą mistrzynią wypieków. Dziewczynka wyskoczyła spod kołdry i ruszyła do kuchni. Ciasto czekoladowe stygło na blacie. Gdy tylko wyciągnęła w jego kierunku rączkę, usłyszała ciche syknięcie mamy.
Nic z tego, kochanie. Musi najpierw ostygnąć, a przede wszystkim powinnaś się ubrać i zjeść śniadanie, a nie zaczynać dzień od ciasta. Nawet jeśli jest rzeczywiście wyborne. No dalej, pędź się ubrać i jemy śniadanie.
Zuzanna przyszła koło południa.
Czy to moje ulubione ciasto czekoladowe tak pachnie?
Tak, też miałam na nie straszną ochotę.
Cudownie!
No jasne, a potem dotrzymasz mi towarzystwa na przebieżce, żebym mogła je bezkarnie zjeść. Im pyszniejsze, tym mocniej się trzyma boczków.
Katarzyna poklepała się po biodrze.
Jasne! Ty będziesz biegła, a ja, korzystając z dobrodziejstwa nowoczesnej techniki, będę ci opowiadać co u mnie, siedząc na twojej kanapie.
Katarzyna roześmiała się głośno. Jola nie chciała im przeszkadzać, ale bała się, że ciocia sobie pójdzie, zanim rzuci okiem na jej wypracowanie. Dlatego bezceremonialnie weszła do pokoju, stanęła obok Zuzanny i odchrząknęła.
Tak, Jolu? Co tam u ciebie?
Dziękuję, ciociu, wszystko dobrze. Przeczytałam już książkę, którą mi dałaś. Bardzo mi się podobała. Podarujesz mi też kolejne części?
Jolu!
Katarzyna pokręciła głową.
Cieszę się, że już ją skończyłaś i możesz być pewna, że sprezentuję ci też kolejne części.
Zuzanna puściła oko do siostry.
Ciociu, ale to nie wszystko, o czym chciałam porozmawiać.
Zabrzmiało poważnie. Zatem, Jolu, o czym chciałaś porozmawiać?
Ponieważ umiesz wszystko poprawić, chciałabym, żebyś przeczytała moje wypracowanie i je upiększyła.
Och, no to zobaczmy, z czym mamy do czynienia.
Kobieta wzięła brudnopis i przeleciała wzrokiem po tekście. Gdy skończyła, mruknęła raz i drugi. Wzięła długopis i już wyglądało, że coś dopisze, ale zatrzymała się. Przeczytała tekst kolejny raz i następnie bez słowa podała zeszyt Katarzynie.
Przeczytaj.
Nie!
Krzyknęła Jola.
Nie jest gotowe! Ciociu!
Moim zdaniem jest.
Katarzyna zaczęła czytać. Najpierw mruknęła z zadowoleniem pod nosem, a potem... Potem potarła dłonią kark w charakterystycznym geście zakłopotania. Zuzanna obserwowała reakcję siostry z lubością. Z kolei Jola gromiła ciotkę wzrokiem za to, że tak bezceremonialnie obeszła się z jej tekstem. Katarzyna odłożyła zeszyt, podeszła do córki i mocno ją przytuliła.
Dziękuję.
Wyszeptała jej do ucha.